Ukochana Antka Królikowskiego pokazala, jak wspólnie piatkowy wieczór spodziewalibyście się, foto. Zycie prywatne Antka Królikowskiego to gotowy materiał na film. Jeszcze w lecie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wydawało się, że małżeństwo z Joanna Opozda będzie nowym etapem w jego życiu, jednak skończyło się inaczej. Dziś aktorscy ekskochankowie szykuje się do sadowej batalii, natomiast Antek spędza upojne chwile u boku niejakiej Izabeli. Już nie kryje się z laczacą ich uczuciem. Paparazzi przylpali Antoniego Królikowskiego i jego nowa dziewczyna na mieście już wielokrotnie. A sami zainteresowani wyraźnie przywykli do zainteresowania, które budza. Jak natomiast spędzają wolny czas? Tego możemy się dowiedzieć z instagramowego profilu Izabeli, która co jakiś czas upublicznia zdjęcia i nagrania ze wspólnych chwil spędzonych z aktorem. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Zobacz też, Antek Królikowski rozpływa się nad ukochana Izabela, trwa przy mnie, a nie miała leki, ko. Tym razem partnerka Królikowskiego pochwaliła się zdjęciem z piątkowego wieczoru, który, tu zaskoczenie, spędzili razem w czterech ścianach. Antek najwyraźniej chciał, żeby wszyscy się o tym dowiedzieli, bo podal dalej opublikowana przez nia relację. To jednak nie wszystko, bo czas umilali sobie mózgowym cardio, podczas gdy Izabela układała kostkę Rubika. Antek oddawał się partyjce szachów. Kochanka aktora uwiecznila moment, gdy ten znajdował się w głębokiej zadumie, najwyraźniej szukając sposobu na kolejny ruch. Spodziewalibyście się, że tacy z nich fani umysłowych łamigłówek.